W dzisiejszym odcinku przeniesiemy się w odległy szesnasty wiek, na południowo-wschodnie rubieże dawnej Rzeczpospolitej. To czas wielkiej prosperity państwa polskiego, rosnącej potęgi militarnej i gospodarczej, lecz także coraz większego zagrożenia ze strony naszych sąsiadów oraz coraz bardziej zaciekłych wojen. To właśnie w ogniu tamtych wydarzeń, a szczególnie wojny z Mołdawią i bitwy pod Obertynem, wykuła się sława rotmistrza Jana Mieleckiego, późniejszego wojewody podolskiego oraz marszałka wielkiego koronnego. To on dźwiękiem samego swego imienia tłumił waśnie i bunty, a jego legendarna dyscyplina i karność wśród wojska siały strach wśród tych, którzy nawet mogli pomyśleć o wojskowej dezercji. Poznajcie Jana Mieleckiego w kolejnym odcinku z cyklu Mielczanie na wojnie. Jest rok tysiąc pięćset trzydziesty pierwszy. Witajcie w złotym wieku dziejów naszego kraju. Granice Rzeczpospolitej rozciągają się od Gdańska aż po Kamieniec Podolski. Na tronie zasiada król Zygmunt pierwszy Stary, prawny organizator, który kilka lat wcześniej podporządkował sobie państwo krzyżackie. Za jego rządów gospodarka i rzemiosło rozwijają się bardzo prężnie, a rozrastające się folwarki pańszczyźniane dostarczają ogromne ilości drewna i zboża. Część z nich eksportujemy nawet do Europy Zachodniej. Mamy coraz silniejszą pozycję na arenie międzynarodowej. Gdy we Francji kształtują się zręby monarchii absolutnej, zaczynamy w Polsce rozwijać nasz własny model demokracji szlacheckiej. Szlachta utożsamia się z narodem i jest gotowa bronić jej granic. Najważniejsze przywileje to nietykalność osobista, nienaruszalność mienia oraz wolność wyznania. Również mieszczanie stają się coraz bardziej bogaci. Powstają pierwsze miejskie kamienice, niektóre wielce wystawne. Na mapach Rzeczpospolitej od ponad sześćdziesięciu lat obecny jest również Mielec, założony przez braci Mieleckich w roku tysiąc czterysta siedemdziesiątym. Mimo tak młodego miasta o Mielcu Rzeczpospolitej głośno, a to za sprawą Stanisława i Jana Mieleckich. Stanisław jako pierwszy zaczął nazywać się Mieleckim. Wydatnie rozwinął miasto, rozbudował mielecki zamek, uposażył kościół w Mielcu, wystarał się o nowe fundusze na utrzymanie dróg, a nawet założył pierwszą szkołę. Z kolei jego syn Jan, urodzony w tysiąc pięćset pierwszym roku, od młodych lat wykazywał wielki zapał i umiejętności rycerskie. W tysiąc pięćset czternastym roku zapisał się na Akademię Krakowską, lecz szybko z niej zrezygnował, gdyż pociąg do wojaczki był dużo silniejszy. Z kolei zatargi z naszymi sąsiadami, Moskwą, Mołdawią czy Tatarami, skutkowały także zwiększeniem potrzeb obronnych kraju. W takich właśnie okolicznościach do wojska wstąpił Jan Mielecki.
Pierw zaciągnął się do wojsk wciąż rozwijanej formacji obrony potocznej, stałego oddziału wojskowego utrzymywanego z regionalnych podatków, którego zadaniem była obrona granic Rzeczpospolitej. Już w tysiąc pięćset dwudziestym szóstym roku Mielecki został rotmistrzem. Była to niezwykle odpowiedzialna funkcja. Rotmistrz odpowiadał między innymi za dyscyplinę i wyszkolenie bojowe towarzyszy ze swojej chorągwi, popisy i ćwiczenia zawsze przeprowadzał osobiście, a ponadto był odpowiedzialny za sprawiedliwe pobieranie i rozdzielanie żołdów wśród wojaków. Przez cztery lata bycia rotmistrzem Jan dorobił się niemałej sławy. Jednak najpoważniejsze zadanie dopiero na niego czekało. Niewątpliwie ważnym aspektem dla Jana Mieleckiego były jego dobre stosunki z hetmanem Janem Amorem Tarnowskim, ówczesnym geniuszem polskiej wojskowości. Matka Jana, Elżbieta z Tęczyńskich, była siostrą przyrodnią hetmana Tarnowskiego, a sam Jan miałby do niego zwracać się per wuju. W encyklopedii Jorgebranda zapisano taki oto cytat przypisywany Janowi Mieleckiemu. Gdym ja na wuja swego patrzał, w wojsku na jakiej sprawie, albo na sądzie hetmańskim siedzącego, drżałem jako przed obcym i nieznajomym tyranem jakim. A gdy zasie na pokój do niego przyszedł, strach mnie on ominął i nic milszego ani układniejszego nadeń w oczach moich nie było. Słowa te świadczą z jednej strony o dobrych relacjach pomiędzy obu panami, z drugiej o głębokim szacunku, jaki samo nazwisko Tarnowskiego wywoływało w ówczesnej Polsce, nawet wśród jego własnej rodziny. Pod koniec lat dwudziestych szesnastego wieku nasze stosunki z Mołdawią zaczęły się drastycznie pogarszać. Sytuacja była bardzo skomplikowana. Ten mały kraj leżący nad brzegiem Morza Czarnego był coraz bardziej zagrożony z powodu sąsiadującej Rzeczpospolitej, Węgrów i Imperium Osmańskiego. Z kolei rosnąca potęga Osmanów zmuszała państwo Jagiellonów do nawiązania współpracy z hospodarem mołdawskim. Jednak duża niechęć w stosunku do Polaków, wynikająca chociażby z poprzednich nieudanych dla nas wypraw, uniemożliwiała jakiekolwiek próby nawiązania kontaktu z hospodarami, a Mołdawianie zaczęli coraz bardziej spoglądać w kierunku Turcji i tam szukać pomocy. Oliwy do ognia dolewało jeszcze kwestię uchodźstwa mołdawskiego do Polski oraz spornego terytorium przygranicznego, Pokucia, lesistego terenu pomiędzy Dniestrem, Bystrzycą i Karpatami. Królestwo Mołdawii nie posiadało żadnych historycznych praw do tego terenu, gdyż od czasów Kazimierza Wielkiego Pokucie leżało w granicach Rzeczpospolitej. Jednak innego zdania był mołdawski hospodar Piotr Raresz. Piotr Raresz, zwany w Polsce Petryłą, to postać niezwykle ciekawa. Urodzony około tysiąc czterysta osiemdziesiątego siódmego roku był nieślubnym synem Stefana trzeciego, twórcy potęgi mołdawskiej. Jego matka była żoną Handlarza ryb o pseudonimie Raresz, co dosłownie oznaczało rzadkowłosy, łysy. Młody Piotr pomagał ojczymowi w handlu rybami, czym zyskał sobie ten sam przydomek. I tak zapewne do końca życia handlowałby rybami, gdyby nie jedno znaczące wydarzenie. Otóż hospodar Stefan czwarty na łożu śmierci uznał, wcielił do dynastii Piotra oraz zarekomendował go na kolejnego hospodara mołdawskiego. I tak w tysiąc pięćset dwudziestym siódmym roku rzadkowłosy sprzedawca ryb został mołdawskim hospodarem. Piotr Raresz w grudniu tysiąc pięćset trzydziestego roku najechał na Pokucie zbrojnie okupując region. Po cichu liczył na pomoc ze strony Turcji i Moskwy. O sytuacji dość szybko dowiedział się jednak król Zygmunt Stary. W Rzeczpospolitej ogłoszono mobilizację. Na głównodowodzącego całą kampanią został wybrany Jan Amor Tarnowski. Mianowany w tysiąc pięćset dwudziestym siódmym roku hetmanem wielkim koronnym, Tarnowski był znakomitym strategiem i niezwykle doświadczonym żołnierzem. Poważanie wśród szlachty zdobył po raz pierwszy podczas bitwy pod Orszą w tysiąc pięćset czternastym roku, kiedy to dowodził hufcem ochotniczym. Później uczestniczył chociażby w wojnie polsko-krzyżackiej tysiąc pięćset dziewiętnaście do tysiąc pięćset dwadzieścia jeden oraz w wojnie habsbursko-tureckiej z tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku. Tym razem miał stawić czoła Mołdawianom. Plan był prosty. Odbić zbrojnie region Pokucia oraz pobić i przepędzić stamtąd armię mołdawską. Jan Mielecki otrzymał od hetmana Tarnowskiego list przepowiedni, nakazujący mu sformowanie własnej chorągwi na zbliżającą się wojnę. Swój zaciąg do armii ogłosił dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku. Jako doświadczony rotmistrz zebrał własną chorągiew, która jak się później okazało była najliczniejszą w całej polskiej armii. Na kampanię mołdawską Rzeczpospolita zmobilizowała łącznie pięć tysięcy sześćset czterdziestu ośmiu ludzi, cztery tysiące pięćset czterdzieści dwa konie oraz dwanaście dział artyleryjskich. Wydawać by się mogło, że to niezbyt liczna armia, lecz w dużym stopniu nadrabiała wyszkoleniem, doświadczeniem oraz uzbrojeniem. Składała się głównie z jazdy, ciężkozbrojnych kopijników, lekkozbrojnych strzelców i husarzy oraz w mniejszym stopniu z piechoty. Wśród polskiej armii chorągiew Jana Mieleckiego była najliczniejsza. Rotmistrzowi udało się zmobilizować aż czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć koni. Dla porównania, drugie co do wielkości chorągwie Jana Pileckiego i Mikołaja Sieniawskiego liczyły po około trzysta koni. Analizując z kolei strukturę chorągwi Mieleckiego, to na czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu jeźdźców dwustu czterdziestu dwóch było strzelcami konnymi, stu sześćdziesięciu sześciu husarzami i dziewięćdziesięciu jeden kopijnikami. Wśród strzelców aż dwudziestu siedmiu wyposażonych było w rusznice. Jak widać, chorągiew była zbilansowana, z lekką przewagą strzelców, co nadawało jej charakter bardziej strzelczy.
Wśród towarzyszy służących razem z Mieleckim wielu wystawiło naprawdę liczne poczty. Oczywiście najliczniejszym był poczet samego rotmistrza, który liczył aż czterdzieści cztery konie. Oprócz niego dość pokaźnym pocztem mogli się pochwalić między innymi Jan Niedźwiecki, Aleksander Porycki herbu Korybut czy Jarosz Nieszowski. Do chorągwi rotmistrza zaciągnęło się również wielu zasłużonych wojowników. Tutaj wymienić warto między innymi Jakuba Niedźwieckiego herbu Oksza, Jana Czestyłowskiego, Stefana Woronicza herbu Herbut, Jana Polanowskiego herbu Pobóg czy Marcina Duszę Podhoreckiego herbu Belina. Mielecki w swoich szeregach miał również debiutantów. Tutaj warto wspomnieć między innymi o Marcinie Gniewoszu herbu Kościerza, Albercie Wolskim herbu Topór czy Andrzeju Herbutowskim. Wśród jego towarzyszy debiutował także młody wtedy Hieronim Ossoliński herbu Topór, późniejszy ojciec Jana Zbigniewa Ossolińskiego, czyli właściciela Mielca. Analizując strukturę pocztu mieleckiego, powiedzieć należy, iż większość towarzyszy służących właśnie pod nim była z pochodzenia z ziemi sandomierskiej, podobnie jak sam Mielecki. Niewielka część również pochodziła z województwa ruskiego i bełskiego, a brzmienie imion i nazwisk niektórych towarzyszy może wskazywać na pochodzenie obce, między innymi właśnie Aleksander Porycki czy Janczura Wołyniec. Tak zwany popis chorągwi Mieleckiego miał miejsce dziewiętnastego lipca tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku w Busku nad Bugiem, na wschód od Lwowa. W tym dniu wszyscy towarzysze zjechali się w ustalone miejsce, a obecny na miejscu pisarz polny skrzętnie wynotował ilość koni i uzbrojenia każdego żołnierza. Po zakończeniu spisu Mielecki ruszył na miejsce koncentracji polskiej armii do miasta Rohatyń, trzydzieści kilometrów od Halicza. W Rohatyniu Mielecki spotkał się z resztą dowódców chorągwi, a także z hetmanem Tarnowskim, głównodowodzącym. Plan hetmana Tarnowskiego zakładał wydzielenie z całości armii czterech doborowych chorągwi, które będą miały za zadanie odbić Pokucie. Reszta polskich sił miała czekać w mieście w charakterze posiłku. Wśród czterech wybranych chorągwi znalazła się oczywiście chorągiew Jana Mieleckiego. Jako najliczniejszy oddział w polskim wojsku siły Mieleckiego stanowiły aż trzydzieści osiem procent składu armii przeznaczonej do odbicia Pokucia. Świadczy to o zaufaniu i docenieniu rotmistrza. Na dowodzącego ekspedycją Tarnowski wyznaczył pisarza polnego Szymona Słupeckiego oraz pełniącego obowiązki strażnika polnego Mikołaja Sieniawskiego. Mielecki zapewne dobrze znał ich obu, szczególnie Mikołaja Sieniawskiego, z którym kilka lat wcześniej wspólnie służył w wojskach obrony potocznej. Rozpoczęły się przygotowania do wyprawy. W noc poprzedzającą wymarsz z Rohatynia nastąpiło wyjątkowe wydarzenie. Na niebie pojawiła się kometa, oświetlając żołnierskie obozowisko. Kształtem miała przypominać leliwę, herb hetmana Tarnowskiego. Wszyscy odczytali to jako wróżbę zwycięstwa. pierwszego sierpnia wojska wyruszyły w kierunku Pokucia. Rozpoczął się kolejny etap wojny.